No hej, witajcie na kanale E V Repair, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. Dzisiaj jesteśmy w Berlinie, a dokładnie w Berlin Mall, w sklepie Tesli i przy okazji oglądamy Cybercaba. Także serdecznie Was zapraszam, oglądajcie. Co możemy powiedzieć? Możemy powiedzieć, że chyba jeżeli chodzi o drzwi, to mamy tu inspirację z Blade Runnera. Raczej nie jest to logiczne i nie jest to wcale ekonomiczne, żeby te drzwi tak się otwierały do góry, przynajmniej tak mi się wydaje. Dwa siedzenia, które wyglądają całkiem przyzwoicie. Chyba lepiej niż w Y i w trójce. Nie mamy niczego do sterowania. Mamy duży ekran i bardzo duże koła z bardzo aerodynamicznymi kołpakami. Kształty takie troszeczkę połączenie Cybertrucka z Teslą Model Y. O dziwo z drugiej strony wygląda dokładnie tak samo. Także nie ma co się tutaj doszukiwać jakichś różnic. Myślę, że nie ma różnicy, czy jesteś pasażerem, czy kierowcą, bo tak naprawdę kierowcą jest tutaj ten komputer, który gdzieś tam w środku się znajduje. Konsola przypomina to, co znamy z trójki i z Y, aczkolwiek wygląda na to, że jest karbonowa z wierzchu. Jeszcze się przyjrzymy trochę z bliska. No stąd ciężko dojrzeć. Nie wiemy też, jakimi funkcjami można sterować z ekranu, ale zakładam, że software jest podobny jak w Tesli. Tutaj mamy takie, o proszę, boczki. Tutaj ten odblask to doskonale znamy z trójek i z Y, także Tesla czerpie pełnymi garściami ze swojego dziedzictwa. Ciekawy kolor. Jestem ciekaw, jakiego, jakiego typu to są materiały, czy to jest wrap, czy to jest e, tak pomalowane. Duża listwa świetlna, ale mamy też światełka. Proszę bardzo. Wygląda też na to, że przednie koło jest delikatnie mniejsze od tylnego. Nie wiemy, co się kryje pod tymi chyba kołpakami, czy tam osłonami Areo. Myślę, że jeżeli one rzeczywiście są wykonane z plastiku i tak blisko są rantu, no to prawdopodobnie albo, albo opona jest pokolorowana, co też jest możliwe, albo jeżeli kołpak jest tak duży, no to będziemy mieli takie same reklamacje jak w, Cyber, w Cybertrucku. Dodatkowo chciałem Wam też pokazać siłownik otwierania drzwi. Zobaczcie, takie to jest e, wielkie bydle, ale mamy tylko jeden zawias. Także jakiś plus też jest. Słuchajcie, Wojtek zauważył być może dosyć istotną rzecz. E, zobaczcie, kamera Jest zlokalizowana tutaj, o tutaj pokazuję paluchem, tu. I ona widzi też do tyłu i na boki w momencie, kiedy drzwi są otwarte. Bo żeśmy tak naprawdę zachodzili w głowę, dlaczego te drzwi się otwierają do góry. No moja teza jest taka, że po prostu Elon Musk tak kazał, bo tutaj mamy inspirację Blade Runnerem, ale może też chodzi o utrzymanie widoczności przy otwartych drzwiach. Także zobaczymy. Zwróćcie też uwagę na lokalizację kamery w słupku, proszę bardzo. Tam nikogo nie ma, no bo tak naprawdę z tyłu nie mamy siedzeń. I kamera jest skierowana troszeczkę bardziej w tą stronę. Jeszcze jedna ważna rzecz, chyba nowinka, jeżeli chodzi o Teslę, czyli mamy przednią kamerę. Dobrze, to teraz jeszcze krótka opinia. Najpierw płci przeciwnej. Co sądzisz o tym samochodzie?
Podoba mi się z wyglądu. Chętnie bym się nim przejechała.
I tyle?
Tak.
A podoba się czy nie?
No powiedziałam, podoba mi się z wyglądu.
Dobrze, Wojtek, co o tym sądzisz?
No, zdecydowanie dobra koncepcja, ciekawa. E, przyszłość motoryzacji na pewno, chociaż wielu się pewnie z tym nie zgadza. Minimalizm, ale fajnie też, gdyby to auto trafiło do klientów indywidualnych, jako normalnie auto z kierownicą, a może już bez. W sumie nie ma większego.
Czyli mówisz coś w rodzaju Tesla dwa.
Tesla dwa, jak najbardziej. Ja już, już ustawiam się w kolejce.
A wy co sądzicie? Czy jest to przyszłość motoryzacji? Czy to będzie też Tesla dwa, czy nie? I tym pytaniem chciałem zakończyć ten materiał i zaprosić Was do żywiołowej dyskusji pod filmem. Moje zdanie oczywiście znacie. Ja jestem zwolennikiem tego, aby samochody jeździły same, a my moglibyśmy się skoncentrować na innych, przyjemniejszych rzeczach. Niniejszym dziękuję Wam za lajkowanie, subskrybowanie, oglądanie i serdecznie zapraszam do dalszego wspierania naszego kanału, bo bez Was nas by nie było.